Hej, cześć, siemano, witajcie, ja jestem Doknes, widzimy się w nowej serii, która się nazywa, uwaga, pięć dekoracji w Minecraft. Czy jakoś tak. Dobra, zmiana jeszcze ulegnie zmianie, więc nie zdziwcie się, jeżeli zobaczycie zupełnie inny tytuł na filmie, a ja wam teraz mówię zupełnie co innego. I tak, na czym ta seria będzie polegała? Będzie ona służyła trochę do integracji z wami, z widzami. Chociaż jak, jakiego poziomu to będzie integracja, to ja jeszcze nie wiem, to już od was zależy. W każdym bądź razie w tej serii chodzi o to, że wy, znowu rozwaliłem bedrocka, że wy wysyłacie mi pomysły na dekorację, którą ja będę prezentował w odcinku i będę oczywiście podpisywał tą dekorację waszym nickiem lub imieniem, jak wolicie. Co trzeba zrobić, by wziąć udział w serii? Trzeba oczywiście wejść na mojego Facebooka, do którego link macie w opisie, a także wysłać mi wiadomość prywatną w, yy, w, o, e, inaczej, w wiadomości prywatnej wasz nick, screen dekoracji oraz nazwę dekoracji, bądź po prostu czym ta dekoracja jest, opis tej dekoracji. Najlepiej prosiłbym kilka skinów, e, skinów, boże, screenów, bym wiedział, jak tą dekorację potem odwzorować. No więc koniec spraw informacyjnych, lecimy do pierwszej dekoracji. No więc tak, naszą pierwszą e, dekoracją będzie e, fortepian, tak, fortepian. Fortepian robimy w sposób taki, oczywiście mówię, że te wszystkie dekoracje są typowo symboliczne, bądź też e, po prostu, no to są takie atrapy, one nie będą <laughs> działać oczywiście, bo to są tylko dekoracje, ale dobra, tyle słowem wstępu. Wstawiamy kowadła, to jest jakby co siedzenie. Siedzenie możecie zrobić jakieś lepsze, ja akurat robię takie. Mm, I teraz tak, dwa, trzy, ojeju. Tutaj już budujemy oczywiście pianino. Tutaj będzie trzecia stópka. I tak, e, tutaj stawiamy enchantment book. Tutaj stawiamy schodek, tak, o, tutaj stawiamy płytkę, e, która jest, kurczę, częścią dekoracji takiej e, bardzo szczegół-, to jest taka bardzo szczegółowa dekoracja, kurczę, nie ten płotek, fence, to musi być nether płotek. O, oh, come on, dark oak, ja nie chcę... Ned... O, dobrze, tutaj jest. Um, stawiamy dwa płotki i teraz robimy najważniejszą cechę charakterystyczną, że tak to ujmę, czyli y, klapę, którą posiadają um, posiadają właśnie fortepiany. Okej.
No i w taki oto sposób otrzymaliśmy fortepian. Czy ja to ci... Tak, nie, nie zrobiłem wszystkiego. Jeszcze tutaj powinno być tak. Teraz otrzymaliśmy fortepian. Mm, fortepian jest całkiem spory, wiem. Aczkolwiek możemy zrobić jeszcze jego drugą wersję, czyli wersję mniejszą, którą wam także pokażę. Dobra, więc zaczynamy. E, stawiamy cztery, cztery, dobra, nie, postawimy dwa płotki, tak. Um, jego robimy z kwarcu, więc będzie to biały fortepian, o wiele ładniejszy i też o wiele mniejszy. Jak widzicie, to będzie jego wielkość, tak przynajmniej mniej więcej będzie się prezentowała. A możemy tutaj jeszcze w sumie położyć trzecią a, płytkę. Tutaj stawiamy mm, płotki, robimy charakterystyczną klapę. E, zapomniałem o najważniejszym, sorry, ale tak to jest, <laughs> kiedy się e, próbuję ogarnąć kilka rzeczy, to znaczy mówię też o przyszłych rzeczach, które wam zaraz pokażę. Em, robimy oczywiście grajkę, tak? Grajkę. Boże, grajkę! <laughs> Muszę teraz memy robić. Grajkę. Robimy klawisze, które będą wyglądały w ten sposób. No i oczywiście dodajemy papier do czytania. No i tak oto wygląda druga wersja fortepianu, która jest lepsza? No zdecydowanie ta, więc już są, już są dwie dekoracje. Oj, ci rozwaliłem. Kolejną dekoracją będzie coś bardziej na chłopski rozum, więc tym razem nie powinienem się z niczym pomylić. E, więc tak, będzie to wózek na konia, że tak to ujmę. Konie często jak jeżdżą, przynajmniej jeździły, bo teraz już za bardzo nie jeżdżą, to były, e, to ciągnęły za sobą różne um, przyczepki. I tak oto wygląda taka przyczepka. Tutaj możemy dać konia, który chyba stąd ucieknie. Nie tu. Tu. No dobra, mniejsza. E, w każdym razie idzie jeszcze wsiodłać to, dodać tego konia tutaj, żeby stało. W sumie no stoi. Um, ale nie będę teraz nic takiego robił, ponieważ e, to by wymagało chyba trochę pobawienia się komendami. No więc lecimy do kolejnej rzeczy. Następną dekoracją będzie stół, który jest, myślę, bardzo ładną dekoracją do domków. E, jest bardzo czysty, że tak to ujmę. Więc tak, do jego stworzenia potrzebujemy, um, no Boże, dywanu. Oczywiście trapdora, e, stojaka, czyli Boże, jak to się nazywa? Come on, e, płotka, tak, płotka. Oraz e, zwykłej płytki, która będzie, myślę, tutaj. No i dobra. E, zabieramy się. Tworzymy, to będzie stołek trzy na trzy na jeden. <laughs> Jeżeli ktoś chce, no come on!
Jeżeli ktoś chce być bardziej dokładny. No i tak. Um, zaczynamy od tego, że stawiamy tutaj po środku. O, jaki ładny zachód słońca, jaki ładny wschód księżyca. No proszę bardzo! Niestety my wolimy słońce. No i tak, wracając do stołu, dajemy tutaj trapdory i całość pokrywamy dywanem. Czemu ja wziąłem śnieg? Całość pokrywamy dywanem oczywiście. Powtarzam się, ale co z tego. O, i proszę bardzo, wyszedł bardzo ładny stół. Takiego do domku to ja bym w sumie, no wziąłbym taki do domu, nie powiem, nie powiem. W sumie sobie zrobimy w środku dziurę, to też może się nawet tak fajnie kameralnie, tak. Dzień dobry, kogo się obsłużyć, jestem barman. Nie, nie. No dobra. Ostatnią rzeczą dzisiaj będzie beczka na wino na przykład. Więc tak, e, zaczynając ją robić, ona będzie miała wymiary trzy na trzy na trzy? Tak, dobrze, nie, tak, trzy na trzy na trzy, więc będzie trochę kwadratowa, aczkolwiek będzie sprawiała wrażenie y, trochę bardziej prostokątnej, ze względu na te właśnie tutaj, um, nie wiem jak to nazwać, kontury? Może, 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 może i tak się da. Stawiamy oczywiście drewno po środku, e, stawiamy deski. Już to jakoś wygląda, aczkolwiek cała magia dopiero zaraz się zacznie dzięki tabliczkom. W sumie to by się komuś przydało, jeżeli ktoś lubi budować średniowieczne, e, w średniowiecznych klimatach. I tutaj zdecydowanie wziąłem inny kolor drewna, co jest trochę failem, ponieważ miał być ten kolor. No ale cóż, pozamieniam to szybko. No i dobrze, pozamieniałem już e, drewienko. W ogóle nasz teraz wszystko tak dziwnie wygląda, więc mo- mogę czasami właśnie takie faile zaliczać. Dobra, teraz y, musimy całą ją oplec, że tak powiem, tabliczkami. Będzie to um, pozorowało takie związanie... Man, nie, nie, nie potrafię teraz za to znaleźć słowa, aczkolwiek tak wygląda skończona beczka. Um, je, co do niej mam pewne wątpliwości, że na serio wygląda fajnie. Tutaj w każdym razie jest to takie coś do nalewania, więc to jest takie bardziej średniowieczne. Myślę, że jeżeli ktoś by budował podziemia z yy, kobla i właśnie ciemnych drewien i dorzucił tam takie beczki na wino, to myślę, żeby to całkiem spoko wyglądało.
No i tak, podsumowując, dzisiaj zrobiliśmy dwa pianina oraz przyczepkę do konia. Może to śmiesznie brzmieć. Ja zrobiliśmy przyczepkę, która też w sumie trochę zalatuje mi średniowieczem. Zrobiliśmy całkiem spoko stół. No i beczkę, która tutaj w zasadzie jej tył, a tutaj jest przód, ale chciałem budować pod słońce. Więc jak już mówiłem, e, może te pomysły jakieś genialne i kurcze rozwalające czachę nie są, lecz mam nadzieję, że wy właśnie, albo ty, ty widzu, wyślesz mi do następnego odcinka swoją dekorację. Mam nadzieję, że się pojawi. I tak, kolejny odcinek pojawi się, jeżeli będzie trzydzieści łapek w górę i przy okazji każda łapka, ojeju, nie, nie trzydzieści, dwadzieścia pięć, wtedy zachowamy równowagę mocy. E, każde pięć łapek to jedna dekoracja więcej. Mam nadzieję, że wbijemy jak najwięcej łapek i że w następnym odcinku nie będę się nudził. I mam także nadzieję, że wytrwajcie do końca, więc lećcie na mojego fanpage'a i podsyłajcie swoje dekoracje. Łapkę też możecie zostawić. Cześć!